Węgierscy szpiedzy na Ukrainie? A Trump? Dogaduje się z Putinem? Ukraińskie służby łapią ludzi Orbana na gorącym uczynku. Szpiegowali na Zakarpaciu, sprawdzali teren pod misję pokojową. Tymczasem Zachód i Trump rzucają Rosji propozycję 30 dni rozejmu. Putin chce rozmów w Stambule. Zełenski: będę tam, czekam na Putina. Bez wymówek. USA zmienia ton. Przekazują Ukrainie setki rakiet Patriot i Himarsy. Petraeus mówi wprost: Ukraina? Najbardziej innowacyjny przemysł zbrojeniowy na świecie. Rosja reaguje: NATO nie będzie przy naszych granicach. Polsce też wrze. Tusk w Kijowie solo. Na krytykę z PiS odpowiada: słychać wycie? Znakomicie. Najgłośniej w Moskwie i na Nowogrodzkiej. Afera z kawalerką kandydata PiS. Skandal. Kampania w ogniu. I coś z zupełnie innej beczki. Polak trzyma się pociągu TGV przez 500 kilometrów w hipotermii. Cud, że żyje. A Macron? Chowa coś ze stołu na widok kamer, plotki aż huczą. Rozejm czy tylko teatr? A może to dopiero początek? Co o tym myślisz?